Nie było. Gdyby nie było 2010 roku, Lech Kaczyński byłby z Bogiem. Glory, glory, hallelujah. Do wyroku publikacja! Demokracja! Do wyroku publikacja! Żądamy podpisania wyroku Trybunału i opublikowania wyroku Trybunału Konstytucyjnego, bo to jest jedyna rzecz, którą można zrobić, żeby Polska pozostała państwem prawa. Bez tego w Polsce będzie się szerzyło bezprawie. Bez tego PiS będzie robił już całkowicie, co tylko będzie chciał i każdy, nawet tamci, którzy stoją po drugiej stronie, dostaną w tyłek i to równo.
Ale musi być 13 sędziów, a nie 12!
Panowie patrioci za granicą, widzę, dążą do konfrontacji. Brawo, brawo, na tym nam zależy. Słuchajcie, ja jeszcze wrzucę jeden przykład z życia nawiązujący do tej dobrej zmiany. Spotkałem się tydzień temu ze znajomym z mojej branży, z muzeum, które się dopiero buduje. Bardzo fajne będzie. Słuchajcie, taki generalny, <laughs> słuchajcie, nastrój w ich instytucji jest taki, że oni naprawdę nie wiedzą, czy czasem pewnego dnia nie przyjdą do pracy i nie będą mieli już swoich wakatów, słuchajcie, bo po prostu czekają na tak zwaną dobrą zmianę. To jest naprawdę niszczące, słuchajcie, to jest niszczące dla człowieka, który ciężko pracuje, coś buduje, w tym przypadku od zera i naprawdę nie wie, czy czasem następnego dnia, w poniedziałek rano po dobrym weekendzie nie wróci czasem do pracy, której już nie ma.
O, uśmiechnij się. Halo.
Albo czy do takiej instytucji, którą będzie robił całkowicie coś innego, zadania partyjnego. No, dobrze wiemy, co się dzieje w Polsce, to jest taki naprawdę następny przykład. Ludzie się boją. Wyobraźcie sobie, że takich ludzi w Polsce jest teraz setki tysięcy, którzy już są w Polsce pod wpływem dobrej